Walt Disney Pictures i Robert Zemeckis. Reżyser Powrotu do przyszłości, Forresta Gumpa i Ekspresu Polarnego przedstawiają. Wigilię obchodzi się tylko raz w roku. Ale jest ktoś,
Brednie.
dla kogo to o raz za wiele. Jim Carrey jako Ebenezer Scrooge w te święta
Jak chcesz wejść, to...
będzie miał możliwość naprawienia życiowych błędów.
Przez trzy noce nawiedzą cię trzy widma.
Pierwsze z nich pojawi się jutro, gdy wybije pierwsza.
A nie mogą mnie nawiedzić razem. Będzie szybciej.
Walt Disney Pictures oraz Image Movers Digital przedstawiają Jima Carreya w nowej wersji klasycznej opowieści. Czegoś takiego jeszcze nie widzieliście.
Co się dzieje?
Film w technologii Disney Digital 3D i IMAX 3D.
Brednie!
Opowieść wigilijna Disneya w technologii Disney Digital 3D i IMAX 3D w listopadzie.